Witam Państwa serdecznie. Na tym filmiku zobaczymy, jakie informacje możemy znaleźć w tabeli punktów gięcia. Dla tego przykładowego loga została wygenerowana poniższa tabela punktów gięcia. Jakie informacje ona zawiera? Pierwsza kolumna zawiera kolejne numery krzywych. Tak jak widać, dla literki B jest to 1, dla literki P jest to 2. Na niebiesko zaznaczone są kształty wewnętrzne. Na przykład górny środek brzuszka literki B ma numer 4 i ten numer jest w tabeli oznaczony kolorem niebieskim. Z kolei w ostatniej kolumnie znajduje się długość krzywej. Dla literki B będzie to 2524 mm. Natomiast w drugiej kolumnie mamy obwód literki powiększony o 2 cm na zakładkę. W kolejnych kolumnach mamy kolejne punkty gięcia. Dla pierwszego kształtu mamy pierwszy punkt i drugi punkt, oba pokazane w tabelce. Kolejny kształt numer 2 ma tych punktów więcej. Raz, dwa, trzy. I to samo widzimy w tabelce. Zwrócić należy uwagę również na to, że na czerwono mamy zaznaczone punkty gięcia, które są punktami wewnętrznymi. Na końcu tabelki mamy zsumowanie wszystkich długości taśmy wraz z zakładką. Dane z takiej tabelki można za pomocą taśmy mierniczej nanieść na taśmę, aczkolwiek polecamy szybszy i pozbawiony błędów sposób, a mianowicie zamówienie taśmy z gotowym nadrukiem. Można to zrobić za pomocą automatycznego składania zamówień i zostało to omówione w kolejnym filmiku.